Coś, co mi się tutaj bardzo podoba, to jest taka wymiana myśli. To, że się ludzie... I zaskoczyła mnie frekwencja, mówiąc szczerze. Znaczy, nie spodziewałam się, że to ma taką e, skalę i jest tyle e, chociażby ludzi, którzy na to, na to nasze spotkanie przyszło. E, więc to super, jestem pod wielkim wrażeniem tego i zawsze wymiana myśli, jakiś taki ferment e, intelektualny i dyskusja o filmie gdzieś e, w tematyce filmu nas plasuje, więc ja bym chciała bardzo, żeby to się rozwijało i żeby takie splecenie z projekcjami, które tutaj organizujecie, z zaproszonymi gośćmi, rozmowie o filmie, budowaniu takiego poziomu e, dyskusji o kinie polskim współczesnym, żeby to było w mieście, bo to ciekawe. I bardzo trzymam kciuki za imprezę, bo myślę, że w młodych siła. Jak się tak nie rozwinie, to e, nie ruszymy dalej. Dyskusja w ogóle bardzo ciekawa, bo zanim e, dotarłam, przeczytawszy, kim są pozostali dyskutanci, sobie zdałam sprawę, że przy założeniu, że mamy rozmawiać o e, manifestie grupy Restart, która w jawny sposób chce nieść e, lepszą nowinę filmowcom o tym, jak filmowi nadać formę, to że będzie takie bardzo proste i oczywiste e, gra do, do jednej osoby, a z filmu byłam, czy też z filmowców, praktyków jedyną osobą. Dyskusja trochę przybrała inną formę i to tak żadnej konfrontacji nie miało miejsca, tym bardziej, że coś, o czym mi przysz-, o czym myślałam, czytając ten manifest, że takie protekcjonalne traktowanie filmowca w żaden sposób nie przysłuży się żadnej ze stron, chociaż idea i pomysły prezentowane w tym manifestie są bardzo ciekawe i słuszne, że ten, tam jest takie zdanie, że większość filmów po osiemdziesiątym dziewiątym roku jest filmami słabymi, które się nie udały, anachronicznymi i tak dalej, i tak dalej. Więc przy takim zdaniu trudno się spodziewać, że ktoś podejmie z nami współpracę, skoro my od razu ustawiamy, że wiemy więcej, jesteśmy mądrzejsi e, i to my wiemy, jak to robić, a wam się nie udawało przez ostatnie lata. Ale to jest oczywiście jedna tylko z myśli tego manifestu, ale kierunek tej dyskusji bardzo ciekawy i gdzieś współpraca między krytykami i filmowcami jest fajną propozycją, oczywiście tylko wtedy, jeśli ona się odbywa na takim indywidualnym poziomie, że jest człowiek, który wie coś, czego ktoś inny nie wie i oni sami wiedzą, że potrzebują siebie i z tej pracy i rozmowy może wyniknąć coś, co będzie lepsze dla filmu czy dla scenariusza. Więc i dyskusja w bardzo fajną stronę poszła, bo właśnie pokazując taki kierunek tej współpracy. I tradycji Łodzi jest ona niezaprzeczalna, bo istnieje i tak naprawdę wiele filmów tu powstało. Sam fakt, że szkoła nadal wypuszcza kolejnych absolwentów, sprawia, że ci ludzie, którzy wchodzą w zawód filmowy, jakoś z Łodzią się przez to doświadczenie szkolne wiążą. Niestety jest coraz mniej profesjonalistów, bo za mało się tutaj filmów realizuje i ludzie wyjeżdżają do Warszawy, która jest głównym takim rynkiem filmowym. I to jest wielka szkoda. Jeśli mówimy o Łodzi filmowej, że tutaj przyjeżdżają pociągi z aktorami i szły do wytwórni, bo tam się kręciło filmy, to tego aspektu już nie ma. Ale y, niezaprzeczalnie ten kontekst filmu pozostanie. On będzie miał inny charakter, jak sądzę, A firmy w Łodzi filmowe funkcjonują. To ma inny rozmach, rozmach i inny charakter, e, ale charakter, jaki ta Łódź filmowa będzie miała, to zależy od nas tak naprawdę, jak go wypracujemy. No. A głównym filarem jest teraz szkoła filmowa i nie wiem, Opus Film, który w największym stopniu tą tradycję filmową kontynuuje z racji zasobów przejęcia y, dawnej wytwórni.